Witam wszystkich na kanale. W dalszym ciągu gramy w jeszcze inny survival o zombie. Tym razem spróbujemy zdobyć ostatnie osiągnięcie, które jest dostępne w grze i musimy zagrać w trybie domyślnym w odizolowanym mieście. Tym razem spróbuję przetrwać, dysponując tylko dowódcą oddziału. Jak się to uda? Nie wiem, zobaczymy. Na spokojnie, trzeba wszystkie te umiejętności dość szybko zbierać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tarcza energetyczna na początek. I dopiero później będziemy rozwijać Teslę. Na początkowym etapie tarcza bardzo dobrze sobie radzi z tymi pierwszymi zombiakami. Wystarczy tylko na nich pobiegać i padają dość szybko. Także tarcza na początku idealna, a później rażenie prądem już jest potrzebne. Dobra, jest jak widać, szybko to idzie. Oczywiście tarcza na razie dość rzadko się pokazuje. Jeszcze raz sobie tarczę wrzućmy. O, dobrze. Widać było, jak to działa, ale już od czwartej minuty też będzie potrzeby troszeczkę mocniejsza siła ognia. Wrzućmy sobie jeszcze elektryczną wieżyczkę. Niech coś jakiś czas mi tu zrzuca coś na ziemię, kolega. No właśnie o to chodziło. Kasa. Dobrze, tu wejdźmy sobie, gdzie jest ich więcej. No i to musimy ulepszyć paralizator. Musi więcej trochę mocy dawać, najlepiej do Tesli, żebyśmy doszli. Dobrze, rażenie prądem. Dobrze, tarcza niech będzie. Pozbierajmy, dobrze, jest rzucik. Tym razem nie mogę w ogóle nikogo brać. Nie wiem, czy to się uda. Takie coś przetrwać. Dajemy wyzwól. Rażenie prądem. Teraz paralizator. To paralizator. Dobrze, i co tu możemy sobie wziąć? Czas przeładowania broni, szybkostrzelność. Niech będzie szybkostrzelność.
I rażenie prądem niech częściej przychodzi. No, dobrze, właśnie o to chodziło. Kaskę zbieramy. Pokręciłem się w kółeczko troszeczkę. Dobrze, tarcza pomaga, ale już widać, już od tej drugiej minuty już tak szybko nie padają, kiedy złapie ich zasięg tarcza, ale obrażenia dostają. Tesla. Dobrze. Ciach. W drugą stronę pójdźmy. Jeszcze raz Tesla. Tam na górze coś było do wzięcia, no to lecę do góry i później od razu na dół. Sygnał SOS sobie weźmę. Kompas, regeneracja, zasięg przyciągania, maksymalne zdrowie przez 10 sekund. Nie no, modyfikator punktów doświadczenia może. Tutaj, a mogłem przelosować. Aż znajdę coś ciekawego. Zawsze zapominam o tym przelosowywaniu. Tym razem nie będę przecież przelosowywał nic innego. Wyzwo. Tesla. Tesla. To jest przyciąganko. No, rażenie prądem ma już fajny zasięg. Dobra, elektryczne wieżyczki. Na razie umiejętności rozbudujemy, później zdecydujemy, czy chcemy blaster, czy laser. Dobrze zadziałało w ostatniej chwili, zanim mnie tam dziabnął. A, no tak, jak nie biegam sam, to będę miał dużo mniej zdrowia też. By trzeba było w to zainwestować jeszcze. Dobra, tam jest rzucik, więc lecę na pełnym gazie w tamtą stronę. Już wiem, że one się pokazują, trzeba je szybko zbierać, na to wychodzi, żeby się następny pokazał. Natychmiast przeładowuję broń. Maksymalne zdrowie plus 200, regeneracja minus 2. Dobra, wezmę to. Elektryczna wieżyczka, tarcza energetyczna jednak.
Na dół, na dół. To teraz dostaniemy, nie bierzemy nikogo. Musimy kogoś tu wyzwolić. Tarcza energetyczna. No 5 minut dopiero minęło. Ja jeszcze będę za chwilę. No jeszcze nie tak szybko. Dość szybko się rozbuduje na maksa i później tylko punkciki treningowe można zbierać. Laser, elektryczne wieżyczki, rażenie prądem. Zasięg sobie zwiększymy i czas odnowienia zmniejszmy. Dobrze. Teraz co 10 sekund rażenie prądem to już swoje robi. Biegniemy dalej, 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 dalej. Na razie to jest ok, ale to dopiero piąta minuta. To już jest jakiś boss. Damy sobie z nim radę. No nie, chyba nie za bardzo to poszło. Elektryczna wieżyczka. No Tesla słabiutka na bossa. Zastanawiam się dość teraz poważnie nad blasterem jednak. Ale lecimy w tamtą stronę. No dobra. No walnij tam czymś. Dostępne wygnania. Zdobądź swojego wewnętrznego moderatora. Nie wiem, co to są te wygnania. Może przelosujmy. Proca, obrażenia od broni. Przelosuj. O, maksymalne zdrowie plus 150. Dobrze, to sobie weźmy. 1300 to już jakieś tam jest ilość. O, ale się wpasowałem. Ale szał zabijania weźmy. Dobra, idę tam na górę, muszę blastera wziąć, bo już to nie wystarcza nam na bossów. Dajcie blasterek. A ten to wyzwolimy. Laser rozwija Tesla w laser, ale blaster będzie chyba ciekawszą opcją dla mnie w tym momencie. Na bossów przede wszystkim. Dlatego życie tam się odnawia. Blaster. O tak. Teraz to już większa szansa na załatwienie tego bossa. Dobrze. Jeszcze raz blaster. I elektryczna wieżyczka. Teraz już tylko będę mógł na przykład zdrowie albo kasę sobie odzyskać. Idę po przyciąganko.
Dobrze, zdrowia nie przyciąga, bo zdrowie trzeba sobie samemu ganiać. No tak, obawiam się, że może być ciężko przeżyć tutaj tylko dowódcą, ale zobaczymy. No tam gdzieś żyćko jest. Ciach, ciach, jest żyćko. Tu coś do wzięcia jest. Elektryczna wieżyczka. A dobra, to nie to. Patelnia. Odnowienie umiejętności i czas przeładowania broni. Odnowienie umiejętności. No weźmy odnowienie umiejętności. Porażenie prądem będzie częściej, tarcza energetyczna częściej. No i teraz już tylko kasa zdrowia. Na razie kasę wezmę, bo zdrowia miałem raczej na maksa. Tu jeszcze mamy przyciąganko. Szkoda, że zamiast tego nie ma jeszcze jakiejś umiejętności dodatkowej, żeby wpadała. Dobra, nie mogę nikogo wziąć, więc musimy wyzwolić. I tam energia jest dobra, czyli kasa. Pobiegamy sobie w kółeczko. A to nawet ci szybcy jak tarczą dostaną, to dostają jeszcze spowolnienie. No to dobrze. Kasa. Tutaj jeden boss. Został? Nie, jeszcze przeżył. Dobrze. 8 minut jakoś przeżyłem. Nieźle w takim razie. Tu jest jakaś umiejętność do wzięcia. Bierzmy, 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 bierzmy. O kurczę, list gończy. No weźmy list gończy. To nam co to da? Dodatkowe punkty nam to da, że więcej punktów nazbieram. No albo ewentualnie jak już będzie słabo z życiem, to będę mógł życie sobie doładować. No dobra, nieźle.
I kasa. Zbieramy kasę. Już jakiś boss tam jest. Idziemy w lewo. Ile tam odnawiania życia mam? Po 8 mi leci. No to nieźle. Jest wól i kasa. O, tu jest boss. Dobra, musimy go tam myknąć szybko. Szybkość chodzenia. Dobrze, parzaj go tam i zagonimy go. Cyk, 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 cyk. Dobra. I znowu kasa. I następny boss. Tylko nie uciekaj mi za daleko, gdzie ja tam będę cię ganiał. Oj, dobra. Bierzemy go na celownik. Już chyba zginie teraz. Dobra. Tutaj trochę żyćka. Kasa. Zbieramy sobie, tu jakiś tam jest diamencik. Znowu kasa. Szał zabijania się przyda. No cóż, połowę czasu mamy. No ale jakoś nie wydaje mi się, żeby dało radę to przeżyć. No ale może się mylę. Atakuj tego. Chcie. O! Dostałem. Skóreczka. Cieknij go tam. Następny boss, a to szybki. Chodź tutaj do ścianki, pobiegnij. Nie będę musiał taki kawał za tobą latać. Tutaj chodź do ścianki. Dobrze, przy okazji sobie weźmiemy. Co tam nam dacie? Dobra, modyfikator, szybkostrzelność, szybkość ruchu. Blaster będzie szybciej naparzał, to nam się przyda. Zieloni tu strzelają dość dobrze. I znowu kasa. Chodźcie zieloni. I lecimy na drugą stronę. Powolusiu. Tutaj coś do zebrania jeszcze jest. Dobra, zginął boss. Ciach. Trochę na dół, na dół, na dół, na dół. I tutaj chodź kolego. Oczywiście cię nie mogę uratować, więc bierzemy kasę. I znowu kasa.
Dobrze, tu jest znowu coś do wzięcia. To sobie bierzemy. Na luzie. Dostępne natychmiastowo przy przeładowaniu. No to dobrze, jak dostaniemy obrażenia, to niech przeładuje blastera. Miał od razu tyle samo pocisków, czy tych kulek, nie wiem, pocisków pewnie. Więc to też jest dość ciekawa umiejętność. No i tych nie lubię strzelających, jak to zwykle mówię, zielonych. Ale cóż, trzeba być po prostu cały czas w ruchu. I tu troszkę do góry trzeba przelecieć. Dobrze. Tam jest jeszcze szał zabijania, tego weźmy, a nie, szybkość ruchu. Myliłem się. Weźmy sobie kolegę. No tak, już bym wziął. Niedobrze. Mamy wyzwolić kogoś. No i oczywiście kasa, kasa. Dobra, 12 minut jakoś przeżyłem. Najgorzej będzie ostatnie 2 minuty przeżyć. Wtedy zawsze jest kilku bossów naraz. A ja mam tylko jeden blasterek. Tak, tak, dobra, dajcie żyćko. Tu jeszcze żyćko jest, trochę kasy sobie pozbieramy. Zaraz będzie następny punkt treningowy. Tarcza jeszcze wzięta. Kasa. Dobrze. 7 punktów. Chyba jeden mi został po poprzednim, no to 8 w sumie chyba. To nie wiem, czy to nie pokazuje tyle, ile się ma w danym momencie. W sumie nie wiem. Zobaczymy. Nie zwróciłem uwagi wcześniej. Tu jest coś do wzięcia. Dobra, to lecę od razu. No tu macie dla mnie. Szybkostrzelność. Losuj. Odnowienie umiejętności weźmy sobie. 10% szybciej. Zawsze szybciej tarcza się odnowi. Szybciej obrażenia od prądu, wieżyczki szybciej, są w zasadzie wszystko szybciej. Tutaj kasa. Wyzwalamy. I kasa.
Oj, tutaj jednak okrętkę i znowu kasa i do góry, kasa i do góry. Tutaj kasy dużo jest do zebrania. 8 punktów już treningowych jest. Szybkość ruchu. Noszy, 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 nietykalność po trafieniu. O jedną sekundę wezmę. To może się przydać, jak mnie napadną w późniejszym etapie gry. Dobra, idę od razu do bossa. A, to ten słaby. I biegamy, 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 żeby nie stać w miejscu, nie nudzić się, nie przyciągać za bardzo kłopotów. To latamy po planszy, góra, dół, lewo, prawo. No trochę tych umiejętności po prawej stronie widać, udało się zebrać. Wyzwol. I kasa, życie pełne. Dobra, show zabijania. Te ostatnie 4,5 minuty jakoś może przetrwamy. I tym sposobem udałoby się uzyskać wszystkie osiągnięcia. Zostało mi już tylko ostatnie. I chyba żyćko było pełne, więc kasa. No tam jeszcze coś jest do wzięcia, to lecimy, zawracamy i lecimy. No dobra, przy okazji bossa sobie tam postrzelasz. Ziemniaczek, o dobra, kubek kawy, szybkość ruchu się przyda na pewno. Tak, szybkość chodzenia. Tutaj mamy jeszcze show zabijania, zielony, spokój się. Tutaj kasa, no od razu widać, jak to się fajnie chodzi. Jak przyspieszymy troszeczkę. Ciach, ciach, ciach. Tutaj kasa, tam jest boss. Dobra, załatwię bossa. Zanim jeszcze będzie mógł... No, zanim się pojawi drugi albo trzeci, to zawsze jednego jest łatwiej załatwić. Kasa. O nie, mogłem zdrówko wziąć, zdrówko, zdrówko, tak, tak, mogłem zdrówko sobie wziąć. O, mam ojejku, 400 zdrowia, niedobrze, niedobrze, szybko zbieramy. I na górę lecę. Zdrowie tym razem.
Bierzemy. I kasa, kasa. Dobra. Teraz szybciutko tam na dół chyba coś było do wzięcia. O! Mnie tu przejechał, ale zdrowie przyciągnąłem. Tutaj widzę, warto się tak poruszać w okolicach zdrowia, które da się zebrać. Kasa. Dobra, mamy zdrówko. Tutaj jeszcze jest kasa. O, tam jest na górze coś do wzięcia. To idę najpierw na górę. Jakiś unik by się przydało zebrać, jakby był. Szybkość ruchu. Nie no, szybkość ruchu zawsze w cenie. Dobra. Nie, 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 nie. Ciebie muszę tu załatwić. Jest tarcza do wzięcia. Dobrze. Następny. Tu jest szybkość chodzenia jeszcze. No, kończyły się umiejętności w takim momencie. Giń. Strzelający potworku. O, dobrze. Boss załatwiony. Tutaj mamy blisko żyćko do wzięcia. Tu jeszcze jeden gość gania. Oj, ty zielony chcesz mnie tutaj załatwić. Dobra, ostatnie 2 minuty zostały. Tak jak mówiłem, one tutaj będą najtrudniejsze. O właśnie, to już zaczynają latać ci szaleni. Zdrowie było pełne, zdaje się. No dobra, pobiegajmy sobie w kółeczko. Dobrze. Trzeba tu załatwić kogoś, bo tak to nie pociągnę za długo. No dobra, tam jest coś. O, przejechał mnie. Dobrze. Zdrowie. Kasa. O, dobra. Ominąłem. Bierzmy, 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 bierzmy. I weźmy sobie kasę. I tu nie, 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 nie. A, nie zdążyłem, no. Dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, jest. Obrażenia od broni. Dobrze, blaster te 10% mocniej będzie bił. No tu jeszcze sobie pozbieram. No ta minuta może się uda jakoś. O, przejechał mnie. Niedobrze. Zdrówko odzyskajmy. A nie, może się uda. Może się uda.
Metoda... O, czekajcie. Trzeba było tak to zrobić. Tutaj do góry. Dobrze, ty tu mnie nie ubijesz. Zostało 40 sekund. Oczywiście taktyka znowu kółeczko. Inaczej się tego nie da chyba przejść. Dobra, zostało już tych sekund coraz mniej. Ja muszę tak tędy troszeczkę. I do góry i teraz na dół. Dobrze. Oj, ci szybcy tutaj pochodzą sobie. Dobra, teraz tam na górę idę, to jeszcze żyćko sobie odzyskamy. I wyzwolenie. Zdrowie. Jest na maksa. Zostało jakieś 5 sekund. Uff, chyba się uda już, tak. Tak. Jak mnie nie dopadną bossy, to będzie wszystko dobrze. Na ten moment mamy w sumie całą grę zrobioną. Więc póki jakieś aktualizacje nie dojdą, to więcej się nie zobaczymy chyba w tym. No chyba, że jakiś rekord będziemy jeszcze bić w przeżycia w trybie nieskończonym. Na razie tam chyba 32 minutki udało się najwięcej przeżyć. Weźmy sobie, zwiększa szanse na trafienie krytyczne. I to już mamy zrobione. Oczywiście wejdziemy sobie w osiągnięcia. Widać tutaj bardzo dokładnie, że mamy już wszystkie, jakie można było na ten moment zdobyć. Także jeśli ktoś ma ochotę, zostawcie komentarz. Łapka w górę, łapka w dół, jak kto woli. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki za to, że jesteście. Cześć!